Hej, hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii Hero Defense King. Jest to SafeMod, a dzisiaj sobie w to pogramy, zaprezentuję wam, o co tutaj chodzi. Ja w to już grałem na komórce swego czasu troszeczkę, więc mniej więcej wiem, o co tutaj chodzi i gra jest strasznie zbudowana, ale teraz oczywiście samouczek mnie tutaj złapał, więc chyba nic nie poradzę. Poradzę, super. Macie tutaj fajny podział, e, bo są oczywiście herosi i macie ich rozbudowę w taki dosyć dziwny sposób, macie taki, właśnie, coś musicie wrzucić. I jednocześnie macie dusze, które możecie wysyłać wy na przeciwników. Ja mam tylko i wyłącznie odblokowanego tutaj szkieleta póki co, oczywiście jest tutaj o wiele, wiele więcej. I macie jeszcze swoje jednostki, które zrzucacie. Tak jak w Kingdom Rushu zrzucacie e, wojów, to tutaj macie różnych, moż-, różne możliwości do wrzucenia, które wam się odblokowują zgodnie tutaj z różnymi rundami. Coming soon, tu w ogóle mamy jakieś coming soon. I tu mamy pięćdziesiąta runda, że musi być wyczyszczona. Mówię, sporo z tym jest zabawy, ja w to troszeczkę już grałem, więc naprawdę to jest mega, mega przyjemne, więc chciałem wam to pokazać. Wy napiszcie, co sądzicie odnośnie tej gierki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, no i lecimy. Pokażę wam o co tam, oczywiście te są wieżyczki też fajnie są tutaj zupgrade'owane, więc jest zabawa, jest zabawa, ale lećmy z koksem. Lepiej to wszystko, wszystko tłumaczyć już w grze. Mamy reward, mamy tutaj, jakiego mogę wziąć sobie mojego tutaj kolegę. Nie mogę wziąć jeszcze tutaj żadnej duszy, bo to nie ta runda. Tryb normal, więc lećmy z koksem. Gierka jest mega podobna do Kingdom Rusha. Zresztą, jak, jak rozmawiałem z twórcami, oni mocno się na Kingdom Rush tutaj właśnie e, wzorowali, ale dodali sporo swoich opcji, co mnie bardzo cieszy, co mnie naprawdę bardzo cieszy. E, teraz zasięgi, muszę sobie tutaj obczaić. Mm. Tu oczywiście pójdzie wuj i wuj. To jak nic chcę ich zablokować w tym miejscu. Zresztą widzicie, że już gra strasznie nasuwa Kingdom Rush. Naprawdę strasznie tutaj się po prostu nasuwa samo wręcz. Zresztą nie wiem, czy nie ustawiłem ich za bardzo, jednak za bardzo chyba ustawiłem, bo jeszcze bardziej w tył muszą oni pójść. Okej. Zróbmy bombardowanie. Tu zróbmy to. No i później pójdziemy jeszcze w tył, bo i tak się na razie zbyt dużo, no nie mogę zrobić. Lećmy z koksem. Dajmy na speeda maksymalnego, to jest razy trzy, więc to jest akurat przyjemne, to jest akurat bardzo przyjemne. No i oczywiście mam moje jednostki, które mam zbindowane, nie mam zbindowanych, więc jak nic, oczywiście, a nie, są zbindowane, W, tu jest E. Po prostu zrobiłem w ten sposób, a tu dałem jeden, jeden, dwa, trzy, aha, dobra, bo później jeszcze są herosi, dobra, już rozumiem, dlaczego zbudowałem to w taki, a nie inny sposób. Okej, rzucam moje jednostki, będą się teraz zbiły, upgrade'uję swoich wojów, więc wszystko jest strasznie podobne oczywiście do King Rusha, tylko że tutaj zbieramy drewno. <laughs> Powiem szczerze, nie wiem. Próbowałem zapytać twórców, czemu drewno.
I tak naprawdę coś mi tam napisali, ale nie potrafiłem tego przynajmniej przetłumaczyć. Naprawdę nie potrafiłem tego przetłumaczyć w jakiś sensowny sposób, więc spoko, fajnie. Też fajny byłby zoom. O, jest zoom, super! Będzie dla was to lepiej nawet oglądać, gdy będzie tutaj leciutki ten zoomik. Więc jak najbardziej spoko sprawa. Oczywiście pilnujemy, żeby nasze krasnale leciały cały czas tutaj na <laughs> naszą ścieżkę, żeby faktycznie tutaj oni jak najwięcej nam dawali. I zobaczymy. Ja tą gierkę sobie przejdę na pewno już. Czekałem tą serią naprawdę strasznie długo, żeby na komputerze móc w nią grać, bo nie chciałem nią przechodzić, bo później oczywiście byłyby problemy, żeby cofnąć grę. Do, e, specjalnie dla was, więc super, że już mogę w to normalnie zagrać. I to jest naprawdę mega fajne. Co, co w ogóle jest to? Czyli cofnięcie w tył chyba, ale... A, usunięcie, dobra. Ale... A, dobra. Dziwnie to jest zaznaczone, muszę wam, po, wam po, powiedzieć. Okay, zróbmy to w ten sposób. Jakby nam uciekali, to tak będziemy się starali. Aj! Ale zezowałem! Ale był to zez, naprawdę. Okej, Poison. Poison Spear. Nie wiem, czy to jest najnowsza wersja? Chyba naj, najnowsza, mi się wydaje. Albo nie? Ja coś pomyliłem. Możliwe. Powiem szczerze, że teraz się zastanawiam, czy to naprawdę jest ta, na, ta najnowsza wersja gry. Ja jeszcze gram w, po, w poprzednią wersję. Bo pisali mi, że nie ją rozwinął dosyć mocno, więc dajcie mi sekundkę, ja to, ja to szybciutko sprawdzę. No i sprawdziłem, jest to naj, najnowsza wersja, więc bardzo, bardzo fajnie. Okej. Kolejna runda, lećmy od razu z koksem, chociaż mógłbym tutaj zupgrade'ować sobie te moje jednostki, one są tutaj. Tych na poziom wyższy, zawsze będą mieli więcej życia. Dwie jednostki, szczerze mi nie pisze, co bym dostał wtedy, jak to zupgrade'uję. Szkoda, to naprawdę by się mega, mega przydało. E, zasięg, koszty zmniejszone byłyby, więcej życia. Ja w łuczniku bym poszedł. Łucznicy są jak zawsze mega, mega fajni. Arrow. To strasznie jest drogie, <laughs> zauważyliście to? To jest strasznie wszystko drogie. No dobra, nie budujmy nic. A jaki to jest koszt? Naprawdę koszt jest strasznie wielki. Może później będzie mi faktycznie lepiej szło odnośnie zarabiania, bo na razie to jest straszna bieda u mnie. Naprawdę straszna bieda. Od dołu idą, okej. Jak nic, bomba tutaj się aż, aż nasuwa. Zróbmy teraz inaczej. Dajmy obronę w tym miejscu. Okej, tak to ustawimy. Tych dajmy bardziej na przodzie. Okej. Okay. Tu damy łuczników po całej długości. W magów nie będę iść. Wydaje mi się, że nie są oni aż bardzo, aż, aż bardzo mi potrzebni. Lećmy.
Zatrzymajmy, bijmy. I zauważcie jeszcze jedną rzecz. Zauważyliście, że oba krasnoludy zaatakowały jedną jednostkę? To jest ciekawe akurat. To zauważyłem to już na samym początku, że i nie wiem czemu tak się dzieje. Mm, to jest troszkę problematyczne, bo tak naprawdę nie jesteśmy do końca pewni wtedy, kogo oni będą bić. Ale dobra, to jest poprawione. Tego poprzednio nie było. To też zwróciłem im uwagę, że tego nie ma. E, więc fajnie, że to już jest oczywiście tutaj wprowadzone. Lecimy oczywiście dalej. I rzeczywiście... Dobra, jest ok. Powiem wam, że ja tą gierkę na pewno sobie przejdę. Czy wy ją chcecie na, na kanale, napiszcie koniecznie, bo wydaje mi się, że ona jest fajna. Oczywiście gierka jest całkowicie za darmo, możecie ją za darmo pograć i teoretycznie ma mikropłatności, jak każda gierka, zresztą nie wiem czemu każda gierka musi to wręcz mieć, chociaż, znaczy dobra, wiem, żeby się utrzymała, ale nie ma wymuszonych reklam, przynajmniej nie pamiętam, żeby miała wymuszone reklamy. Yy, więc wydaje mi się, że tutaj będzie w porządku, nie tak jak mamy w przypadku o... Gierka jest? Wyleciała mi całkowicie nazwa teraz już. Naprawdę wyleciała mi nazwa całkowicie z głowy. Ej, czekajcie, bo już teraz zgłupiałem. Już wreszcie. To był What the Hen, What the Hen. Tam sobie Force reklamy sobie naprawdę strasznie irytują. Okej. Ma speeda i tych opisów chyba też nie było, jak ja grałem po raz pierwszy. Ja w to gierkę grałem tak dla waszej informacji około dwóch miesięcy temu, więc sporo dla mnie tu będzie nowych rzeczy. To też im zgłaszałem. Szybkość poruszania się, dobra. To jest tylko jedyna informacja, jaką mamy odnośnie tych jednostek. Dajmy im większego speeda. I oczywiście staramy się cały czas pilnować, żeby coś tutaj rzucać na nie. I piorunek. Zdecydowanie piorunek, bo inaczej bym sobie z tym nie poradził. Zdecydowanie bym sobie z tym nie poradził. No i dobra. Dalej już lecimy tutaj tylko i wyłącznie z naszymi łucznikami. Zresztą tak samo jak w Kingdom Rushu łucznicy są O P. Tak <laughs> jak w Kingdom Rushu łucznicy są zawsze O P. Nie wiem, w każdej gierce jest tak. Póki co, że budujecie łuczników i oni w większości sobie dają tutaj oczywiście radę. Książka, okej. To mogę sobie ekstra brać rzeczy. Tu mam nasze tutaj zrzuty, ładunki. Fajnie. Powiem, że fajnie. Nie, nie zauważyłem tego za pierwszym razem, chyba że tego też nie było, może to też dorzucili. Powiem szczerze, że możliwe. Możliwe, że tak, tak faktycznie było. To jest nowa rzecz dorzucona. Łucznicy sobie z nim powinni poradzić. No, jest okej, jest, jest, jest fajnie. Więc chyba ta mapka będzie też pokonana. Na sto procent, oby. Troszkę żałuję, że tutaj nie dałem nikogo z wojów, bo zawsze wojowie by tutaj na chwilkę ich zatrzymali.
Ale jest hit. Babka sto procent perfect. Idealnie, o to właśnie chodziło. Super. Teraz poproszę o coś fajnego tutaj. Kasa. No dobra. Dostałem tysiąc trzysta prawie, więc okej, rozumiem też już ceny, że ceny faktycznie takie mogłyby być. Jeszcze dwie rundy i będę miał do otwarcia kolejnego tutaj chesta tego lepszego, więc zobaczmy. Oczywiście jeszcze jest reklama i taka forma reklam mnie się strasznie podoba. Naprawdę taka forma reklam jest idealna, czyli w tym miejscu, jeśli ktoś z was chce oglądać reklamy, puszcza świadomie reklamę i świadomie dostanie bonus za to, że tę reklamę obejrzał. Taka sama zasada była w kilku innych grach. Na przykład Hustle Castle miał taką też zasadę. I no mówię, mnóstwo gier właśnie ma taką zasadę, a What the Hen ma straszną zasadę, że po prostu wymusza te reklamy nieszczęsne. Mnie się to oczywiście nie podoba. Okej, kolejna runda i mamy wreszcie tutaj bohatera. Mam do wyboru kilku, no ale oczywiście ich mam, no bo rozmawiałem z twórcami, więc mi je ich wrzucili, więc ich na razie wam nie będę, nie będę pokazywał. Gramy w tym trybie standardowym. Oczywiście też mam, mam ją jeszcze do upgrade'owania chyba, tak? A nie, ją upgrade'uję tutaj wzrostem. I powiem szczerze, że tak naprawdę to ten pierwszy bohater jest chyba według mnie najlepszy, ten. Amanda jest naprawdę strasznie mocna. Ci pozostali... Robin jest ok, bo to jest łucznik, ale Amanda jest strasznie mocna, bo ona ma ten fajny atak. Czy wam zaraz to pokażę, to jest taki ekstra skill, że naprawdę on tutaj daje, daje radę. I właśnie po to mam te bindy, dobra, już rozumiem. Tower trzy jest otwarty. Są dwie ścieżki, ale wszystkie łączą się w tym oto miejscu, więc bardzo fajnie. Oczywiście standardowo idziemy w ten sposób. To tutaj muszę pójść większą ilość wojów już, bo to już jest naprawdę wymagane. Musimy ich bardziej tutaj porozrzucać po całej mapie. Eee, łucznik, łucznik i łucznik. No i masa łuczników, bo to naprawdę jest bardzo potrzebne. Okej, lecimy z koksem. Tutaj. No i teraz zobaczcie, jak Amanda bije. I to jest jej skill. Skill jest naprawdę kozacki. Aha. Nie, nie mam go pod przyciskiem, akurat nie wiem czemu. Widzicie? To takie coś i rozwala wszystko. Dosłownie wszystko w tym obszarze. I naprawdę ten skill jest częsty. <laughs> Skill jest strasznie częsty. Mi się właśnie strasznie podobała przez ten skill. Patrzcie, jak on tutaj po prostu daje sobie radę. I niech mi ktoś powie, że Amanda jest słaba. Ja potrzebuję tutaj boosta. Specjalnie dla niej go chcę, żeby ona zatrzymywała tutaj jednostki, żeby później mogła tego skilla swojego użyć, bo to jest naprawdę potrzebne, ten skill głównie. I skill, proszę bardzo, nie ma już ciebie.
Idealnie właśnie, o to się rozchodzi. Kolejny raz. Patrzcie, jak to po prostu pięknie idzie. Ale nie, nie, nie. Chyba spoko, ja się tutaj zajmuję tymi skillami, a nie upgrade'owaniem. A to jest naprawdę chyba bardziej ważne dla mnie w tym mom- momencie. By tutaj ta ścieżka była podbita. Oczywiście ona mi padła, no ale okej, nie przejmujmy się tym. Jak widzicie sami, i tak coś sobie daje radę. Już masz szósty poziom. Wow, fa- fajnie nawet. Powiedzieć. Okej. Piękny damage. No teraz to po prostu daje ona sobie radę, prawda? Dobra, ona jest. To jest naprawdę bardzo fajny bohaterek. I final wave. No widzicie sami, leci to naprawdę strasznie szybko. Odblokowało mi się te trzecie poziomy, jeszcze ani razu nie użyłem, wiem o tym. Ale weźcie mi, że teraz to jest naprawdę mocne. W tym momencie ona jest chyba najmocniejszą jednostką, póki co, tutaj u mnie. Jest nowa jednostka. pięćset pięćdziesiąt życia, to jest strasznie dużo. E, ktoś tam poleciał? Mi wydawało tylko, że ktoś mi tak poleciał nagle. Okej, potrzebuję tutaj oczywiście damage'a większego. Jeszcze raz. I pięknie, czyli Amanda sama pokonała tego bossa. I widzicie sami, że ona jest mocna. Teraz chcę to. Rakietki są bardzo fajne, ale oczywiście chyba nie będą mi potrzebne, chociaż czekajcie, Amanda, chodź tutaj na dół. Eee, bindy potrzebuję mieć inne. Tu potrzebuję mieć E. Tego E usunę. Tab Shift, ok. Save. Idealnie. Chodź tutaj, dajmy tu, dajmy skillka. Idealnie. Pięknie to poszło. Runda pokonana na perfect. I otwier- otwierajmy. tysiąc znowu. Dobra, czyli znowu dostałem tysiąc ten czterysta, więc w porządku, jak, jak najbardziej. Mówię, rozumiem teraz, czemu to ma mm, służyć. Po prostu mam więcej grać te mapy. I w tym momencie mógłbym sobie znowu tych podbić, ale później tak przejdę na tych, więc... O. Dobra, dajmy jeszcze jednego. Dajmy dwa. Ciągnąłem tylko dwie jednostki tutaj. Zastanawiam się, że będę miał ich więcej. Tak naprawdę to jest ciekawe do, dosyć. Okej, i kolejna. I teraz mamy razu jeszcze duszę. Do duszy montujemy jednostkę. I teraz podczas gry dam sobie troszkę wolniej, żebyście to lepiej mogli widzieć. Tak samo, żebym ja mógł tutaj to ogarnąć wszystko. Tu macie jeszcze dostępną duszę. Pokazana jest ścieżka, jak one idą. Fajnie. Skupimy się, żeby obrona główna była daleko, czyli aż tutaj. Podbijemy ją właśnie dwoma jednostkami. I tutaj też systematycznie będziemy blokowali. To jednak dosyć ważne. Dajmy teraz e, bo, bombkę. Tu damy blokadę kolejną. Łucznik. Łucznik. E, mag.
On tutaj maga już wrzuci do naszego zestawu, no i tutaj damy sobie łucznika. Dobra, mamy pełny, se-, pełny setup. Amanda leci na górę na dwójce. I już wam tłumaczę, tutaj widzicie, mam jednostkę. I to jest pasek ładowania. Tak jak znacie w What the Hell, tutaj jest on również tak samo ustawiony, więc mogę wysyłać jednostki zgodnie z tymi punktami. Teraz ja de facto również ich atakuję, bo tak to właśnie wygląda. Ja również teraz ich mogę at-, mogę atakować. I teraz z tej strony moje jednostki będą iść, mogę je wypuszczać w każdym momencie i ładować jakby je na nowo. Fajne, prawda? <laughs> Oczywiście też trzeba myśleć, kiedy się je wypuszcza, prawda, kiedy jest sens, kiedy nie ma sensu. Jak zresztą jak w każdej gierce, trzeba wszystko bardzo dobrze przemyśleć. Amanda, co z tobą? Ona nie ma takiego damage'a aż takiego super, ale widzicie, teraz to są moje jednostki i one się tutaj zablokują przy tym, więc mogę spokojnie to sobie nabijać jeszcze więcej ich. Ja sobie tu będą spokojnie lecieli. Eee, szczelmy Amandą tutaj, jak najbardziej. Wiecie co, ja dam tu jeszcze jednego woja, to lepiej zatrzymywali. Głównie właśnie pod to działko, bo ja chcę tutaj mocno podbić pod rakiety. To będzie chyba dobre. Będzie bardzo duży, taki masywny damage. Okej, tu potrzebuję troszeczkę wsparcia. Pójdźmy tak, dajemy tutaj jeszcze shota. Okej, tu mamy rakietki, one będą strzelają wolniej, ale mają oczywiście bardzo fajne A O E, więc to będzie git. Nowa jednostka, szkielet, sześćdziesiąt. Git. O, a co to jest u ciebie takiego specjalnego? Bo nie mogę zauważyć, co u ciebie jest takiego ekstra, że się tutaj pojawiłeś teraz. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. I zaraz wam pokażę, jak ta gra mocno, no dobra, powiem, z, zżyna od Kingdom Rusha. Bo naprawdę to jest strasznie mocne. To jest aż widoczne. Nie wiem, czy nie powinienem tych punktów zbierać na rundę z bossem. Teraz, teraz zastanawiam. Czy nie powinienem zbierać tych wszystkich punktów na rundę z bossem. To jest mocny damage, tutaj jest mniejszy damage. Dam mocny damage. Rapid shot. A tutaj mam... Oj, nie widzę. Szkoda. Aj! Dobra, będzie on szybciej strzelał. No ale okej, dobra, już nieważne. Już nieważne. Okej. Leci kolega jakiś taki duży, jak sami zresztą widzicie. Aj, nie trafiłem. Myślałem, że dojdzie do tego czasu on do mnie. Okej. Podbijmy teraz tego pana. Zdecydowanie wojów potrzebuję. I znowu tej damage'em polećmy w niego. Okej, strzelmy tym, strzelmy tym, strzelmy tego. Amanda, byś musiała uciekać, czy nie? Nie, jednak nie musi uciekać, okej. Wiecie, już w razie czego planowałem, żeby z nią się po prostu wycofać. Dajmy znowu tutaj wojów, kolejnych wojów. A oni są tutaj. A myślałem, że, że to są te jednostki. Dobra, troszeczkę skopałem. Amanda, chodź w tył. A może tylko strzel pierw. Okej. Damy znowu wojów.
I mamy nową jednostkę. Fast Speed. Mamy też tutaj Summon Monster, dwa tysiące życia, wow. I mamy... Uuu. Skeleton King. Okej. Okay. Amanda, chodź tutaj zdecydowanie. Potrzebuję, potrzebuję twojego wsparcia. Okej. Dalej teraz Amanda, pokaż, co potrafisz. Dawaj. Dobra, padł. Jakimś cudem go pokonaliśmy, więc fajnie. Hmm. Pójdźmy w tego, go podbijemy pod te strzelanie akurat. Dobry ma zasięg, więc idealnie tu by on się nadał. Dajmy to i strzelmy jeszcze... A nie, tak akurat nie musiałem strzelać, super. No, final, finalną rundę puścimy jeszcze dół cały, żeby nam on troszeczkę pomógł. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, na razie jest ok, jak widzicie. Na razie bez większego tutaj problemu dajemy sobie radę, więc super. Amanda ma już poziom dziewiąty, wow, fajnie. To jest dobre, to jest dobre akurat. I teraz myślę, co podbić dalej. Ha. Tego. Zobaczmy maga, bo nie jestem pewny odnośnie maga, co on tutaj miał, ale czekaj, puszczę teraz cały dół. Okej, summon. Las. Dajmy summon. Okej. Okay. Pierwsze co, oczywiście musimy tutaj pomóc Amandzie. Więc maksymalnie tutaj wszystko, co możemy, ustujemy, też ją się odsuńmy leciutko. I teraz już bijcie. Bijcie wszystko, co tylko macie. E, jeszcze nie puszczam skilla Amandy, dopiero teraz, jakby będzie ona bliżej, żeby skill faktycznie zaatakował. No i co teraz? Koniec? Powiem, że runda ta była łatwiejsza niż poprzednie, tak naprawdę, więc... Okej, fajnie. No i otwieramy skrzynkę. Tu jest też most, teraz to mi przypomina ki, e, What the Hell z tymi skrzynkami, no ale oczywiście to jest gierka wzorowana na Kingdom Rushu. Czy chcesz ocenić grę? Oczywiście, że nie, bo nie oceniam gier w taki sposób. I trofeum chest. No i dobra, uzyskaliśmy nowego kolegę do zabawy. Tak, czyli teraz dajemy w duszę i mamy nowego przyjaciela, którego chyba musimy jeszcze... A nie, potrzebujemy trzy fragmenty jego, żeby go odblokować. Okej. A tego też potrzebujemy trzy fragmenty, żeby mu nabi- nabić poziom. Ale nie, chyba odblokowałem go, tylko będę mógł go użyć... Znaczy nie. Zdobędzie on level drugi, dopiero jak zdobędę te punkty. Tak, to chyba nawiązanie do tego. No i mówię, i tutaj podbijmy tego, ale mówię, nie widzę, żeby on coś miał. Widzę tę tę ilość, ona się może zwiększa, ale nie wiem w którym momencie. Jak mówiłem, Amanda jest super, ja Amandę chcę podbić sobie, zdecydowanie. Eee, i jeszcze raz. Nie stać mnie. Znaczy, i tak mnie nie stać. Dobra, dajemy tylko jeden poziom.
Super. Amanda już ma drugi poziom. Więc wszystkie statystyki poleciały jej na górę. Spoko, bardzo, bardzo fajnie. Amanda jest spoko, mówię, to jest chyba jeden z lepszych tutaj o naszych herosów. Pokażę wam następny, jeśli chcecie. Napiszcie to oczywiście w komentarzu, czy chcecie kolejny, kolejny, kolejny tutaj naszych herosów, czy też nie. I ja wam ich po prostu ich zademonstruję, jak oni sobie radzą. To jest pasywka oczywiście. Barakom zwiększają. Ouu, nawet tego nie wiedziałem. Zwróciłem na to uwagę przedtem. Więc fajnie. Tutaj jest wy-, a nie, a tutaj zwiększa wszystkim wieżyczkom Archera. Tu zwiększa co? Którym wieżyczkom? Dobra. Tutaj jest sporo zasad, które oczywiście trzeba było się jeszcze tutaj zapoznać. Tu w ogóle mogę sobie wskrzesić, e, czy wezwać e, wilka do pomocy. Fajnie, prawda? Naprawdę okej. Dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o skomentowaniu, zlajkowaniu i napiszcie, co sądzicie o tej gierce. Czy gracie w nią? Jak gracie, to na którym stage'u jesteście? Jest ich dużo. pięćdziesiąt. Strasznie dużo, wręcz bym powiedział. Jakby to chciał robić na odcinki, to dziesięć odcinków minimum, jeśli bym grał faktycznie mapkę na, znaczy pięć mapek na odcinek, to jest nierealne. Czy około dwudziestu odcinków, jakbym chciał na, nagrać całość. Napiszcie, ocencie, zobaczę po aktywności waszej. Na razie, hej hej, pa!